Cześć. Słuchajcie, mam pewien problem, ponieważ od jakiegoś czasu dźwięk puszczany z laptopa MacBooka harczy, trzeszczy, piszczy, tak to nazwijmy. Idzie to przez kabel USB, interfejs audio Reloopa, cincze, które następnie idą pod dwukanałowy mikser, tak, do grania. I słuchajcie, co się dzieje, jeśli kanał wezmę w górę. Muzyka nie gra, muzyka nie gra. Tak to właśnie wygląda. Dla przykładu puszczę jeszcze jakiś utwór. Pierwszy, lepszy z brzegu. Tak idzie normalnie. No i w momencie, kiedy podłączymy, słychać jeszcze szarpanie. Na pewno nie jest to wina. Na pewno nie jest to wina samego kabla, ponieważ podłączając do innego komputera wszystko działa, czy to do stacjonarnego, czy to do laptopa, wszystko działa ok, prawda? Więc nie wiem, gdzie tu może być problem. Czy coś się uszkodziło, może coś w systemie trzeba pozmieniać, naprawdę nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że ktoś mi pomoże. Dzięki!